Siema, z tej strony M V, a to nietypowy odcinek na moim kanale, ponieważ przedstawię wam dziesięć faktów o mnie i o tym, co robię, o mojej twórczości na YouTubie. Także zaczynajmy. Pierwszym punktem jest to, że mam na imię Bartek, co już dużo osób wie po moich streamach. Jeżeli siedzicie na moich streamach i śledzicie mnie, no to, to tak, to powinniście to wiedzieć. Każdy mój prawdziwy widz powinien to wiedzieć, dlatego tak, mam na imię Bartek. Drugim punktem jest to, że urodziłem się w Sosnowcu. Wiem, są różne memy z Sosnowcem i w ogóle, <laughs> ale mam nadzieję, że z tego filmu nie wyjdą jakieś kolejne. W każdym razie Sosnowiec, tak? Moje miejsce urodzenia. Trzeci punkcik. Nagrywam na YouTubie już blisko siedmiu lat. Jest to w sumie dla niektórych duży, jakby duża część życia, dla niektórych nie, w sumie dla mnie. Uważam, że to jest jednak dość sporo czasu, jeżeli chodzi o YouTube'a, dlatego nie przedłużajmy i lecimy dalej. Aktualnie mam dziewięć i pół lat, jakby ktoś nie wiedział. Tak, mam dziewięć i pół lat, dokładnie. Nie wyśmiejcie mnie w komentarzach ani nic, ale no tyle mam. Interesuję się fotografią i grafiką, to w sumie już wiecie po moich miniaturkach, streamach i ogólnie filmach, które robię dla was. No i w tym punkcie nie ma co więcej dodać, dlatego przejdźmy do szóstego. Mój wzrost to około metr siedemdziesiąt sześć centymetrów. No i tak, no po prostu. Lubię grać w gry typu R P G, fabuła i to są gry na przykład Wiedźmin trzy albo Fallout cztery. No i w sumie inne gry typu F P S też sobie lubię pograć. Mam komputer stacjonarny, to jest ósmy punkcik, ale planuję sobie zmienić, nie wiem w sumie czy na laptopa, czy będę dalej korzystał z kompów stacjonarnych. Laptopy mają swoje zalety, komputery swoje, no ale zobaczymy, wszystko się okaże w swoim czasie. Lubię bawić się w programach do obróbki audio, między innymi Reaper oraz F L Studio. Jak wiecie, też z moich live'ów oraz odcinków, nie, może odcinków nie, ale live'ów, powinniście wiedzieć, że często lubię bawić się w takie typowe, wiecie, obróbki wokalu jakieś, takie szybkie nagrywanie na bitach. W każdym razie ostatni punkt to cały kanał prowadzę z pasji i marzeń związanych z przyszłością, bo tak chcę wiązać grafikę oraz po prostu to, co robię, czyli nagrywanie na YouTubie z moją przyszłością. To są moje marzenia, takie cichutkie marzenia, ale mam nadzieję, że nasz kanał się rozwije, rozwije, <laughs> rozwinie jak najbardziej. Dlatego dziękuję za oglądanie. Jeżeli chcecie więcej tego typu filmów, no to pamiętajcie o subie oraz łapce w górę. No i zapraszam na grupę na Discordzie, link w opisie. Chciałem jeszcze dodać, że na tysiąc subów organizuję super, super, super rzecz, dlatego czekajcie i do zobaczenia. Cześć, cześć!